Jezus zwyciężył zło, zwyciężaj i ty w swoim życiu. Dziś o bardzo praktycznych elementach zbroi Bożej, w którą wyposaża nas Jezus, żeby to zwycięstwo było realne w życiu każdego wierzącego. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Kontynuujemy nasze rozważania na temat zwycięstwa Jezusa, który pokonał zło i uczy nas, swoich uczniów wierzących w Niego, żebyśmy w życiu codziennym też zwyciężali w różnych obszarach, w kontekście zdrowia, finansów, relacji, żebyśmy byli błogosławieństwem dla tych, których dopada jakakolwiek forma ciemności, bo jak czytamy w jednym z listów Jana, Jezus przyszedł, żeby zniszczyć dzieła diabła i my też jesteśmy do tego powołani. W liście do Efezjan, bo dzisiaj tym się zajmiemy, rozdział szósty, jest taki cudowny fragment, który mówi bardzo praktycznie o tym, jak to zwyciężanie może wyglądać, jak może być realne, praktyczne w życiu każdego człowieka, ze względu oczywiście na to, co Chrystus zrobił na krzyżu, ale z tego wypływa garść praktycznych elementów. No i właśnie, Efezjan sześć, werset dziesiąty. Najpierw zachęta. W końcu bądźcie mocni w Panu. W końcu. No w końcu bądźmy mocni w Panu. Michael, bądź mocny w Panu, ale nie sam z siebie, tylko siłą Jego potęgi. Wow! Czyli zobaczcie, to jest przymierze. To, o czym mówiliśmy w początkowych odcinkach. Potęga Pana jest moją potęgą, Jego siła jest moją siłą. W końcu bądźcie mocni w Panu, mocny w Panu, mocny w moim Ojcu, w moim Bogu, w moim sojuszniku, w moim sprzymierzeńcu, w moim przyjacielu, w moim towarzyszu, w moim królu, w moim Panu, w moim obrońcy, w moim adwokacie, w moim pocieszycielu, w moim zaopatrzycielu, w tym, który jest ze mną, w tym, który przekreślił moją przeszłość, a błogosławi moją teraźniejszość i przyszłość, w tym, który ma odpowiedź na każde wyzwanie i dzisiejsze, i jutrzejsze, w tym, który daje mi swojego ducha, w tym, który karmi mnie swoim ciałem i swoją krwią, w tym, który dał mi miejsce w swoim kościele, w tym, w którym jestem błogosławiony, a nie przeklęty, zdrowy, a nie chory, przyjęty, a nie odrzucony, w tym, który nazwał mnie domownikiem, mieszkańcem swojego domu. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, lista długa, nieskończona, bo taki jest nasz Bóg. I właśnie w Nim, w Chrystusie, bądźcie mocni siłą Jego potęgi.
On jest królem królów, On jest panem panów, jest mu dana wszelka władza na niebie i na ziemi. I werset jedenasty daje nam drugi nakaz, bo to, żebyście byli mocni w Panu, to jest nakaz. To w zasadzie nie jest zachęta, to jest nakaz. Podobnie jak werset jedenasty, obleczcie, czyli załóżcie pełną zbroję Bożą. Głupio jest, jeżeli rycerz szedł na pole bitwy, a nie był osłonięty. Narażał sam siebie. Więc tutaj mamy drugi nakaz. Załóżcie pełną zbroję Bożą. Pełną. Pełną. Nie tylko jeden z elementów. Ten, który jest wygodny, albo ten, na który mam ochotę, albo jest teraz trend może jakiś, żeby tak się ubierać na pole bitwy. Obleczcie pełną zbroję Bożą. Po co? Byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Czyli diabeł knuje, kombinuje, spiskuje w sposób podstępny. I dalej jest powiedziane, że nie toczymy walki przeciw krwi i ciału, czyli naszym wrogiem nigdy nie jest człowiek. Chociaż diabeł używa ludzi, to jednak to nie ludzie są naszymi wrogami. Bo walczymy przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Czyli zobaczcie, jaka tu jest gradacja, jaki jest porządek w armii przeciwnika. I teraz werset trzynasty. Skoro tyle jest tego paskudztwa, tyle jest zła, no to weźcie na siebie pełną zbroję Bożą. Zobaczcie, na przestrzeni kilku wersetów po raz kolejny jest ta zachęta. Weźcie na siebie pełną zbroję Bożą. Ale nie sztuka dla sztuki. Słowo Boże wyraźnie mówi, po co mamy ją wziąć. Abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. Taki jest cel założenia zbroi Bożej. Abyśmy w dzień zły, okres zły, również teraz w kontekście pandemii, myślę, że wiele takich rzeczy nabrzmiewa, jest widocznych. Abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić. Przeciwstawić komu? Naszemu wrogowi. Przeciwstawić się złu. Będziemy o tym mówić w kolejnych odcinkach, o modlitwie pełnej wiary, o myślach pełnach, pełnych wiary, o działaniu pełnym wiary. Myślę z wiarą, mówię z wiarą, działam z wiarą. Bardzo proste. Prosty przepis, którego warto się uczyć. Myślę z wiarą, napełniam Słowem Bożym moje myśli, mówię z wiarą, zwracam się przeciw mojemu przeciwnikowi. Nie zgadzam się na jego działanie yy, i działam z wiarą. Po co? Właśnie, aby przeciwstawić się, ostać, czyli przetrwać. Nie przegrać, ale przetrwać. I to jak? Zwalczywszy wszystko. To jest Boża obietnica. I znowu nie, nie buduj teologii swojej na, na własnych doświadczeniach. Buduj na Bożym Słowie, na nauczaniu Kościoła, na tym, co Kościół w swojej mądrości yy, pomaga nam wprowadzić w życie. No właśnie, werset czternasty. Stańcie więc do walki.
Kolejny rozkaz. Stańcie więc do walki. Stań do walki. Nie siedź. Ja teraz muszę siedzieć, żeby nie wyjść z kadru. Nie masz leżeć, nie masz zwinąć się gdzieś w kuleczkę i, i czekać na koniec świata. Nie. Stańcie więc do walki. Teraz jak? Przepasawszy biodra wasze prawdą, czyli pas prawdy. Prawda Bożego Słowa to jest coś, co nas trzyma, coś, co nas spina. Różne elementy stroju, różne elementy zbroi, uzbrojenia. Pas prawdy. Oblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość. Pancerz to jest ta część, która osłania korpus tu od przodu, czyli te najbardziej ważne dla życia organy wewnętrzne. Serce, płuca, cały układ trawienny i cała masa tych innych rzeczy. Osłania to pancerz sprawiedliwości. Sprawiedliwości, którą mamy w Jezusie. Czyli tej świadomości, że dzięki krwi baranka, dzięki męce śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, dzięki temu, co wydarzyło się na krzyżu, zostaliśmy usprawiedliwieni. Czyli w oczach Boga jestem czysty, jakbym nigdy nie zgrzeszył. Za nami dziesięć odcinków poświęconych ciału, duszy i duchowi, więc tam mówiliśmy o tym, co to znaczy, że w moim duchu mam to usprawiedliwienie, chociaż moja dusza i moje ciało jeszcze muszą się uświęcać, ale ja to już mam w sobie. Mogę tego nie czuć, ale Słowo Boże mówi, że tak jest, więc tak jest. Więc oblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a na nogi załóżcie buty gotowości głoszenia dobrej nowiny. Czyli mamy mieć buty, które nas zaniosą, yy, zaniosą tam, gdzie trzeba głosić dobrą nowinę, gdzie trzeba dawać świadectwo o tym, że Bóg jest jaki jest, że jest zwycięzcą i że pozwala nam, jak mówi jeden z listów, zawsze zwyciężać w Chrystusie i roznosić po wszystkich miejscach miłą woń Jego poznania. Wow, piękny fragment. I takie życie możemy prowadzić. Yy, Więc yy, buty gotowości głoszenia dobrej nowiny. Werset szesnasty, Efezjan sześć. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę. W każdym położeniu, to jest bardzo ciekawe. Tarcza wiary, mam ją mieć w każdym położeniu. Yy, czyli nie tylko yy, kiedy jest bardzo źle, albo beznadziejnie, albo tragicznie, ale w każdym położeniu. Ciekawe. Chyba nie widziałem tego wcześniej, że tak to jest napisane. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę. Dlaczego? Bo dzięki niej, i teraz uwaga, zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Tak mówi Boże Słowo. Ja nie chcę z nim dyskutować. Ja chcę to widzieć w moim życiu i w twoim życiu. Jak gaszone są wszystkie rozżarzone pociski złego. Jeden za drugim. A jak się jakoś tam nie uda, dalej będę trzymał tarczę wiary, wierząc, ufając Jezusowi, ogłaszając moc Jego słowa, nie zgadzając się na działanie przeciwnika. Dlaczego? Bo obietnica jest jasna. Dzięki tarczy wiary zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego.
To jest nawiązanie do tych płonących strzał, które mogą się wbić w tarczę, ale zostaną zgaszone. Zostaną zgaszone w imieniu Jezusa. Weźcie też hełm zbawienia. Hełm, który osłania głowę, yy, czyli myśli dotyczące zbawienia, dotyczące tego, że jestem uratowany, dotyczące tego, że jestem yy, ocalony, że jestem uwolniony. To cudowne słowo sozo tłumaczone jako, jako zbawienie. Że jestem uzdrowiony, że jestem wykupiony z niewoli, że jestem, że mam zdrowe myśli. W tym wszystkim pomaga hełm zbawienia i miecz ducha, czyli Słowo Boże. Ja to Słowo Boże mam mieć w myślach, na języku i w sercu. I używać go, używać go. O tym będziemy mówić w kolejnym odcinku. Wśród wszelkiej modlitwy i błagania, przy każdej sposobności módlcie się w duchu i tak dalej, i tak dalej. Więc Bóg daje nam zbroję Bożą. Po co? Po to, żeby nasze życie, nasze zwyciężanie w nim było skuteczne. I ciekawe, że jest powiedziane, że tę zbroję mamy założyć, ale nie jest tu nigdzie powiedziane, że mamy ją zdejmować. Więc tak, zamiast piżamki dzisiaj wieczorem kładziemy się spać w zbroi Bożej i nie zdejmujemy jej. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie elementy są potrzebne. Pa, pas prawdy, pancerz sprawiedliwości, hełm zbawienia, tarcza wiary, buty gotowości głoszenia dobrej nowiny i miecz ducha, czyli Słowo Boże. O Duchu Święty, dziękujemy Ci za cudowne dzieło Jezusa Chrystusa, za Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I niech z tego wypływa nauka, jak codziennie zwyciężać zło dla Bożej chwały, dla chwały Bożego Królestwa. Ucz nas tego, Duchu Święty. Frajda życia z Bogiem. Tyle na dziś. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.